Żeśmy wykopali. Co tam żeśmy wykopali z tej drugiej podłogówki? Ale czuję, że też było niemało, bo woda to była. O, zawory muszę zakręcić. Zaraz puszczę. Dobra. O kuźwa. Patrz. W pierwszym filtrze ja cię kręcę. To tam było jeszcze więcej. Kurwa, jego mać. To ciekawe, co tutaj jest z tego. Zaraz je wytrę i będziemy widzieć, co będzie w trzeciej. Uuu, ja pierdolę, jaka gomoła. No to pięknie. To ładnie było tam. Konkretnie tyle.